Po co mnie wezwałeś?
Pamiętasz może sędziego Amadeusza?
Takich rzeczy szybko się nie zapomina. Sędzia Amadeusz to stworzony przez Lorda Hagena mutant przypominający goblina. Cechuje się nadludzką siłą, niebywałym okrucieństwem i agresją, ale miał pewną zasadniczą wadę. Za każdym razem jak ktoś powiedział na coś, to on atakował to coś.
Po tym jak pozbawił cię pewnych walorów, gdzieś został zamordowany. Nie wiemy, kto to zrobił, nie wiemy, co zrobił, ale jedno jest pewne. Kara zwyrodnialca nie ominie.
Skąd to wiesz?
Widziałem wszystko. Na szczęście zdołałem się w porę teleportować.
Czy nic nie da się zrobić?
Dobrze, że zapytałeś. Tak, jest pewien sposób.
Co masz na myśli?
Szczerze mówiąc, to nie wiem, ale to musi być coś naprawdę okropnego. Jest tylko jeden szkopuł.
Opowiadaj, lordzie, bo zaraz się zesram w gacie z ciekawości.
Właśnie dlatego potrzebna mi twoja pomoc.
No dobra, jaki jest twój plan?
Musisz starannie przeprowadzić śledztwo w Górnym Mieście. Kto jest zamieszany w mord sędziego?
Dobrze, panie, a co później?
Jak ustalisz wszystkie dowody, kto jest winny, przyjdź do mnie. Powiem ci, co z nim zrobimy.
Kapuję, o co chodzi.
Żołnierzu, powiedz, co wiesz o morderstwie w domu sędziego.
Generale, ja nic nie wiem, tylko ostatniej nocy u sędziego był Cornelius.
Fernando, powiedz, co wiesz o morderstwie sędziego Amadeusza.
Widziałem, jak Cornelius wychodził z domu sędziego cały we krwi.
Luterko, wiesz może coś o morderstwie w domu sędziego?
Może wiem, może nie, ale powiem, co widziałem. Gnida Cornelius zabił sędziego z powodu łapówki, co wziął od Mateo.
Morderco, morderco sędziego.
Cenisz chyba własne życie, prawda? Za krzywoprzysięstwo możesz trafić do paki. I to na długi czas.
Wynoś się stąd! Albo wezwę strażników! Nie muszę odpowiadać na żadne pytania.